Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie bardzo serdecznie na naszej wieczornej modlitwie. Dziś ja mam okazję z Wami wspólnie się modlić. Jest mi z tego powodu niezmiernie miło. Spotykamy się we wtorek. W niektórych województwach rozpoczęły się ferie, przerwa zimowa, odpoczynek od szkoły. I trochę o odpoczynku możemy przeczytać w dzisiejszej Ewangelii. Opisaną mamy sytuację, w której to faryzeusze zwracają uwagę do Jezusa, że w dzień szabatu, który miał być dniem odpoczynku, uczniowie Jego w czasie wędrówki zrywają kłosy zbóż. W tamtym czasie szabat był rozumiany jako dniem, w którym jest dużo zakazów, nakazów, co wiązało się z takimi ograniczeniami. Szabat, czyli tak jak dla nas niedziela, przeżywany był w sposób bardzo rygorystyczny, także tylko ci, którzy rzeczywiście dużo czytali na ten temat i się uczyli, mogli na temat tych zakazów się wypowiedzieć. A Pan Jezus poprzez tą Ewangelię, jak dalej możemy przeczytać, chce pokazać nam, że ten dzień odpoczynku dla nas, czyli u nas jest to niedziela, ma być dniem, w którym to właśnie Jego miłość będziemy rozwijać, pokazywać, przekazywać innym, radować się, jednoczyć się w tej miłości. Dlatego jest to dzień szczególny. A wracając do naszej modlitwy różańcowej, we wtorki rozważamy tajemnice bolesne. Chciałbym, abyśmy pomodlili się piątą tajemnicą bolesną, śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Wielki smutek. Pan Jezus umarł, przybity do krzyża z wielkim bólem, cierpieniem, w sposób przeznaczony dla przestępców, dla złych ludzi, dla tych, którzy czynili zło. Taka była właśnie kara śmierci na krzyżu. Pan Jezus ją przyjął dobrowolnie, odpuszczając nasze grzechy, słabości, niedoskonałości, nasze winy w życiu każdego z nas. Niestety wiele jest ludzi, którzy którzy tego nie rozumieją, bardzo grzeszą, nie chcąc stawać się lepszym. <clears throat> Módlmy się więc o łaskę nawrócenia dla nich, aby swoim życiem, swoją postawą nie grzeszyli i nie obrażali Pana Jezusa. Za nich się módlmy do tych intencji. Oczywiście dołączamy te wszystkie intencje, z którymi Wy przychodzicie na tą modlitwę, ale chciałbym, abyśmy również pomodlili się za wszystkich uczestników trwającego w tym tygodniu turnusu Reko Ski prowadzonego przez księdza Łukasza. Oczywiście o to, aby nic się nie stało w trakcie jazdy na nartach, aby nikt sobie nic nie złamał, o dobrą pogodę w trakcie tego turnusu, ale również, aby był to czas odnowy takiej wiary duchowej, odnowy i lepszego poznania Bożej miłości. I już ostatnia intencja, ale chciałbym, byśmy dziś również polecali w intencji tegoroczną młodzież, tegorocznych maturzystów. Jak wiemy, jeszcze jedna rzecz, dziś wstęp długi, ale już powolutku przechodzę do modlitwy. Nie zapominajmy również o naszych babciach, o naszych dziadkach w dniu ich święta, o wiarę, nadzieję, miłość dla nich, potrzebne łaski Boże oraz zdrowie. To wszystko przez ręce Maryi oddawajmy dzisiaj w modlitwie, nie zapominając o podziękowaniu za dobro, jakiego możemy doświadczać, i przeproszeniu za nasze winy. Zatem rozpoczynamy modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Przepraszajmy za nasze grzechy, złe uczynki ze szczerym, prawdziwym postanowieniem poprawy. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości, bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.
Za zmarłych, dusze w czyśćcu cierpiące, za tych dziadków, te babcie, którzy już odeszli z tego świata. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący, miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Na koniec naszej wspólnej modlitwy prośmy o opiekę nad nami Matkę Bożą, również my sami pamiętając, że jest naszą mamą, abyśmy zawsze trzymali się za jej rękę, a ona pomoże nam w sytuacjach, gdy będzie nam trudno. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać Wam bardzo serdecznie za tą modlitwę. Życzę Wam wszystkim miłego wieczoru. Dla tych, którzy mają ferie, miłego, dobrego odpoczynku. A dla tych, którzy idą do szkoły, również miłej nauki i towarzystwa wśród kolegów. Nie zapomnijmy swoim życiem dawać świadectwa, kto jest naszym Panem. Z Panem Bogiem, dobranoc i do zobaczenia jutro. Pa, pa!